Witajcie w kolejnym odcinku ZSE News.
Witajcie w kolejnym odcinku ZSE News.
22 maja klasa 1E, 3D, 3K i 4F odwiedzili Kraków.
Zwiedzanie zaczęli od Kazimierza, a następnie udali się na Wawel oraz na rynek Starego Miasta.
Intensywny dzień zakończyli zajęciami integracyjnymi i noclegiem w hotelu Konrad, a następnego dnia udali się do Energylandii.
Zapytaliśmy uczestników, jakie są ich wrażenia z wycieczki.
Jakie są Twoje wrażenia z wycieczki?
Bardzo mi się podobało. Podobała mi się infrastruktura Krakowa. Nigdy tutaj nie byłem, to był mój pierwszy raz. W Energylandii również było bardzo fajnie. Hyperion to było coś nie do zapomnienia i naprawdę pozytywnie wspominam tę wycieczkę.
Jakie są Twoje wrażenia z wycieczki?
Bardzo dobre. To był wyjazd z 50 bandytami z ZSE. Udana podróż w autobusie. No wręcz niezapomniana wycieczka. Atmosfera była niesamowita. Sprzyjające pieśni, balady poprzez, albo raczej w trakcie 8-godzinnej jazdy. Było to coś niesamowitego. Nasi opiekunowie oraz pierwszy dzień, w którym zwiedzaliśmy Kraków w bujnym i bajecznym opowiadaniu historycznym pana Rudla, niesamowitymi ciekawostkami. To było coś niesamowitego. Fajna, wbrew pozorom niespokojna noc w hotelu, też była bardzo ciekawa. Dosyć ciężki poranek, bo każdy musiał odespać, wiadomo. No i Energylandia, tak? Energylandia jak Energylandia, dostarczenie adrenaliny, dopaminy, rollercoastery, śmigła i różne bajery. Ja bym to powtórzył. No.
Jakie są Twoje wrażenia z wycieczki?
No, ogólnie cała wycieczka bardzo mi się podobała. Pierwszego dnia zwiedzaliśmy Kraków, tak pobieżnie. Zobaczyliśmy najważniejsze rzeczy. Drugiego dnia byliśmy w Krakowie, w Energyland. Doświadczyliśmy różnych ekstremalnych przeżyć. No i na samej wycieczce bardzo mi się podobała swoboda, gdyż nauczyciele dali nam dużo miejsca i zaufali nam bardzo. Na przykład podczas pobytu w Energylandii mogliśmy swobodnie poruszać się po całym obiekcie, bez problemu. Każdy chodził tak, jak chciał i tak samo było w Krakowie.
Jakie są Twoje wrażenia z wycieczki?
Wycieczka była super. Na pewno bardzo podobało mi się hotel, który był czterogwiazdkowy. Bardzo podobała mi się Energylandia oraz atmosfera w autokarze.
Jaka jest najlepsza sytuacja z wycieczki?
Najlepsza sytuacja z wycieczki.
No chyba najbardziej mi się podobała ta Energylandia.
Jaką sytuację najlepiej wspominasz?
Najlepiej wspominam zdecydowanie wspólną integrację podczas pierwszej nocy po wizycie w centrum Krakowa.
Co najlepiej wspominasz z wycieczki?
No, przede wszystkim na pewno atmosfera, jaka była wśród ekipy, jak i po prostu całej wycieczki. Na pewno Energylandia była naprawdę super.
Jaka jest najlepsza sytuacja z wycieczki?
Na pewno jest to autokar i wspólne śpiewanie, poznawanie się i bardzo fajne towarzystwo było.
Czy w przyszłym roku chciałbyś pojechać na kolejną wycieczkę i dlaczego?
Bardzo chciałbym pojechać w przyszłym roku na wycieczkę, gdyż są to niezapomniane wspomnienia i dużo emocji. Można fajnych ludzi poznać dookoła. No i też spędzić wspólnie czas. Nie tylko w szkole, ale też poza nią.
Czy chciałbyś w przyszłym roku pojechać na kolejną wycieczkę i dlaczego?
Jak najbardziej chciałbym pojechać w następnym roku, ze względu na to, że to będzie ostatni rok, jaki będę w tej szkole, a na pewno byłyby to fajne wspomnienia na przyszłość.
Czy chciałbyś w przyszłym roku pojechać na jakąś wycieczkę i dlaczego?
No, w przyszłym roku szkolnym mam nadzieję, że będzie taka możliwość pojechania na wycieczkę. Bardzo bym chciał pojechać, bo to jest niezwykła przygoda. Pojechać taką dużą grupą praktycznie na drugi koniec Polski. Bardzo bym chciał pojechać z tym samym składem.
Czy za rok chciałabyś pojechać na kolejną wycieczkę i dlaczego?
Bardzo chciałabym pojechać. Super nauczyciele są, super atmosfera, bardzo jest to zjednaczające grupę oraz uczniów z całej szkoły.
Czy chciałbyś kogoś pozdrowić?
Chciałbym pozdrowić moją mamę, Rogala DDL i Frania.
Czy chciałbyś kogoś pozdrowić?
No, chciałbym pozdrowić nasze nauczycielki i naszych nauczycieli, którzy tutaj z nami przyjechali, panią Katarzynę Zajfert, panią Katarzynę Cichy, pana Konrada Cabana, no i oczywiście pana Patryka Rudla.
Czy chciałabyś kogoś pozdrowić?
Chciałabym pozdrowić moich rodziców.
30 maja odbędą się trzecie mistrzostwa w ZSE w szachach. Zapisy odbędą się w dniu zawodów od godziny 9 na pierwszym piętrze na holu.
23 maja klasa 2D uczestniczyła w konferencji elektroenergetycznej Young Electric Summit Yes na Politechnice Gdańskiej.
Ponadto uczestniczyli w debacie pod patronem Tczew o paliwach alternatywnych.
Nie zabrakło również słodkiego poczęstunku, spotkań z pracodawcami z branży elektrycznej czy udziału w quizach, zdobywając nagrody.
Klasa pierwsza G oraz pierwsza O miała okazję brać udział w zajęciach prowadzonych przez funkcjonariuszy Straży Miejskiej w Gdańsku na temat odpowiedzialności nieletnich za czyny karalne.
Uczniowie mieli okazję poznać podstawowe przepisy prawa dotyczące osób nieletnich oraz rozwinąć poczucie odpowiedzialności za swoje postępowanie.
W czwartek, 25 maja, pojawiły się nowe krzesła na naszym bufecie szkolnym. Są one prezentem od Rady Rodziców z okazji zbliżającego się Dnia Dziecka, za które bardzo dziękujemy. Co prawda, czas na oddanie zaległych książek do biblioteki upłynął 26 maja, ale jeżeli nadal macie jakieś zaległe książki w domu, prosimy je jak najszybciej zwrócić do biblioteki szkolnej.
W sobotę 3 czerwca odbywają się szkolne połowinki, na które serdecznie zapraszamy. Została ostatnia pula, więc radzimy się pospieszyć. Po więcej informacji zapraszamy, klikając link w opisie.
Uprzejmie informujemy, że wystawienie ocen końcoworocznych odbywa się do 16 czerwca do godziny 13, więc macie jeszcze czas, aby się zrehabilitować.
1 czerwca rozpoczynamy egzaminy zawodowe oraz przypominamy, że 5, 8 i 9 czerwca nie ma zajęć lekcyjnych.
A najbardziej wyczekiwane wydarzenie w naszej szkole przez uczniów, czyli zakończenie roku szkolnego, odbędzie się 23 czerwca o godzinie 10 na boisku szkolnym.
Cześć, ciekawostka dzisiaj. Dzisiejsza popularność Dnia Matki w USA jest zasługą nauczycielki Anne Marie Dia Jarvis, która w 1858 roku zaczęła kampanię na rzecz postanowienia Święta Matczynej Pracy. Uważała, że domowe obowiązki są niedoceniane i bagatelizowane.
To już na tyle w dzisiejszym wydaniu.
Do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku ZSE News.
ZSE News.